W dzisiejszych newsach takie trzy hot tematy. Tematem numer jeden to jest to, że chcą nam wprowadzić 13-godzinny system pracy. Moi drodzy, Zimbabwe się z nas śmieje. Ostatnim razem takie coś kiedy było? W XIX wieku? Naprawdę to troszeczkę przesada. Temat numer dwa to to, że w ciągu 10 najbliższych lat Grecja będzie potrzebowała 2 miliony nowych pracowników. Naprawdę, czy po prostu diabeł tkwi w szczególe? I taki temat numer 3. W Grecji wyrzuca się każdego roku 2 miliony ton żywności. Tyle żywności po prostu ląduje w greckich śmietnikach. Jesteśmy na trzecim miejscu w Unii Europejskiej. Także jeśli zainteresowałem Cię tymi tematami, jak najbardziej zostań ze mną. Nigdzie nie idź. Moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Καλώς ήρθαν αγαπητοί μου φίλες και φίλοι. W tym tygodniu nie było newsów i ci, którzy są ze mną od dawna, dawna wiedzą, że to jest dla mnie taki naprawdę ewenement. Ale powiem Wam tak. Pierwszy powód, dla którego nie było newsów, no to było to, że w poniedziałek przywieziono mi kanapę, no, którą byliśmy rozczarowani, ale mimo wszystko żeśmy ją zatrzymali. Generalnie później żeśmy się pogodzili z losem, że generalnie ona była na tyle tania, że było naprawdę głupotą oczekiwać, że będzie taka jak na zdjęciu, tym, że żeśmy jej nie widzieli. No ale mniejsza o większość, ale chodzi o to, że przy montowaniu tej kanapy jedna część spadła mi na nogę i ta noga mi spuchła, zrobiła się sina i także miałam trochę problem z chodzeniem i miałam też trochę taki problem z tym, żeby się po prostu skupić na jednej rzeczy, a jeszcze żeby zrobić dobry vlog, to już zapomnijcie. Jeden zrobiłam, ale stwierdziłam, że to będzie taki vlog wstydu, że naprawdę, że nie ma sensu, bo ludzie mnie naprawdę zwyzywają i stwierdziłam, że po prostu tego nie zamieszczę. I że właśnie takim najbliższym vlogiem to będzie właśnie vlog z newsami. I tak, moi drodzy, mam nadzieję, że cieszycie się, że w końcu mnie widzicie. No, troszkę lepiej, że tak powiem, się czuję tak psychologicznie i fizycznie też swoją drogą. A co do naszych, moi drodzy, newsów, to tak, 13-godzinny dzień pracy jest już na stole i będą o tym debatować. Moim zdaniem debatować. Moim zdaniem to jest też to naprawdę wielka przesada. A wyobraźcie sobie tak, Grecy są postrzegani jako tacy nieroby, jako takie nieroby europejskie, prawda? Że oni tam tylko na tą siestę czekają, że oni na wszystko mają dodatki, że nie chce im się robić i tak dalej. Wiecie co, prawda jest zupełnie inna, bo wyobraźcie sobie, że w roku 2022 taki przeciętny Grek przepracował 1 886 000 godzin rocznie. Gdzie w Unii Europejskiej taki średni pracownik Unii Europejskiej przepracował 1 571 000 godzin. Czyli Grecja jest na takim pierwszym miejscu, jeśli chodzi o przepracowane godziny rocznie.
I powiem Wam tak, o co chodzi właśnie w tym projekcie. I główne założenia są takie. 13-godzinny dzień pracy u jednego pracodawcy przy zachowaniu 11 godzin odpoczynku. Moi drodzy, 11 godzin odpoczynku to jest minimalna, o której mówi Unia Europejska. Także chcąc, nie chcąc, oni tych 11 godzin odpoczynku nie mogliby przejść w żadnym wypadku. Możliwość wprowadzenia czterotygodniowego dnia pracy w wymiarze 10 godzin dziennie przez cały rok. Przez cały rok. No to w sumie nie byłoby złe, bo wtedy, wiecie, byłby ten piątek, sobota, niedziela i po prostu znaczy, też swoją drogą człowiek by się za bardzo rozleniwił, ale w tym momencie powiem Wam tak, no to ale to nie we wszystkich sektorach by się to sprawdziło, no bo na przykład w handlu, gdyby sklepy i restauracje były zamknięte przez piątek, sobota, niedziela, no a co jeśli chodzi o, no przede wszystkim o pierwszą gałąź przemysłu w Grecji, która jest, czyli turystykę, że przyjechali być turyści tutaj i co, i piątek, sobota i nie ma restauracji, nie ma sklepów. No nie, moi drodzy, to jest wykluczone. I tutaj zatrudnienie na krótki okres, nawet na 2 dni w przypadku nagłych potrzeb przedsiębiorstw. Też nie jest dobre. Dlaczego? Dlatego, że taki przedsiębiorca po prostu będzie sobie pogrywał z pracownikiem i w tym momencie będzie robił na przykład coś takiego, że ja ciebie potrzebuję na 2 dni i przychodzisz w ciągu tych 2 dni w tygodniu, pracujesz przez 13 godzin, za co on ci zapłaci jak za 8 godzin, a później już cię nie będzie potrzebował, czyli zamiast pracować normalnie przez cały tydzień, będziesz pracował tylko 2 dni w tygodniu i po prostu za cały tydzień. Ja to, moi drodzy, tak widzę. Następnie ułatwianie rozwiązania stosunku pracy, uproszczona procedura rozwiązywania stosunku pracy w przypadku tak zwanego dobrowolnej rezygnacji. Dotychczas prawo przewidywało 10-dniowy okres, po którym upływie nieobecności pracownik mógł bez uznania za rezygnację pracy, zwolnić bez uznania za rezygnację, uznania to za rezygnację pracy. Teraz ten wymóg został zniesiony, co oznacza, że pracodawca będzie mógł dużo szybciej stwierdzić, że pracownik sam zrezygnował z zatrudnienia, nawet bez formalnego wypowiedzenia z jego strony. Czyli, moi drodzy, jest tak. Kiedyś było tak, że do tej pory było tak, że był ten 10-dniowy okres wypowiedzenia, czyli jeśli ktoś się nie zjawił 10 dni w pracy, pracodawca mógł uznać, że on zrezygnował z tej pracy i mógł go zwolnić. I teraz będzie tak, że po jednym dniu, kiedy na przykład ktoś się nie pojawi, no to ten pracodawca będzie mógł go zwolnić. I teraz wyobraźcie sobie tak, jesteście chorzy. Dzwonicie do swojego pracodawcy i mówicie, nie mogę dzisiaj przyjść, jestem naprawdę bardzo chory.
Czy będziesz miał zwolnienie od lekarza? No oczywiście nie, bo jeśli chcesz się zarejestrować do takiego lekarza ogólnego, no to potrzebujesz przecież kilka dni na to, żeby iść i mieć tą wizytę swoją, żeby ten lekarz ci napisał to zwolnienie, że naprawdę jesteś chory. A w tym momencie pracodawca ci powie, nie, masz iść teraz. I mam jeden dzień i ja cię mogę zwolnić, prawda? No. A jak na przykład masz chore dziecko, no to ja nie wiem, czy to jest takie dobre, moi drodzy. To na pewno nie. Możliwość nakładania nadgodzin również na osoby pracujące w trybie zmianowym. Znaczy mi się wydaje, że to akurat było te nadgodziny, ale musiały się na to zgodzić. Właśnie. Dzielenie urlopu na krótsze odcinki, na przykład 5 dni, po porozumieniu z pracodawcą. Moi drodzy, mi się wydaje, że to w ogóle nie ma żadnego znaczenia. No bo przecież z pracodawcą zawsze mogłeś się dogadać, jeśli na przykład chciałeś sobie wziąć 5 dni, a nie od razu 2 tygodnie, prawda? Tak jak normalnie przysługuje. Minister pracy podkreśla, że 13-godzinny tryb pracy ma charakter wyjątkowy i nie będzie obowiązkowy. Tak, nie będzie obowiązkowy. Ja jestem ciekawa, czy nie będzie taki obowiązkowy. Bo jeśli wejdzie w życie, no to mi się wydaje, że pracodawca, jeśli będzie miał na to sposobność, no to będzie mógł ten 13-godzinny system pracy jak najbardziej wymusić. I teraz tak, co jest takiego w tym, że właśnie związki zawodowe ostrzegają przed tym prawem, że to właśnie nie będzie dobre prawo, bo nigdzie nie pojawia się zapis o dobrowolnej zgodzie pracownika, czyli to praktycznie oznacza, że decyzja będzie tylko i wyłącznie jednostronna. Także zrobili sobie prawo nie dla dobra pracowników, moi drodzy, chcą zrobić to prawo, ale dla dobra pracodawców, żeby mógł wykorzystać tego człowieka jak tylko będzie mógł najwięcej. I znowu jest to, że ten 11-godzinny odpoczynek to jest absolutnie minimum, które zapewnia nam Unia Europejska, także w tym momencie oni nic z tym w ogóle nie zrobią. I tutaj kontekst taki społeczny i ekonomiczny, to jest tak, moi drodzy, średnia pensja w wielu sektorach wynosi 740 euro. Czynsze w dużych miastach sięgają 600 euro. Ceny artykułów szkolnych wzrosły o 40% w porównaniu z zeszłym rokiem, a koszty wynajmów mieszkań studenckich stale rosną. Czyli jeśli dojdzie nam jeszcze do tego 13-godzinny system pracy, moi drodzy, no to to będzie naprawdę Zimbabwe, słusznie się śmieje w tym momencie z Grecji. To będzie moim zdaniem horror. Ale tu, że tak powiem, diabeł tkwi w szczególe, bo następny temat nam to troszeczkę wyjaśni, dlaczego oni chcą zrobić coś takiego.
Dlatego, że moi drodzy, do roku 2035 Grecja będzie potrzebować około 2 miliony nowych pracowników. Mi się wydaje, że to jest chyba troszeczkę na wyrost, moi drodzy. Około 10 milionów populacji liczy sobie w tym momencie Grecja i będzie potrzebowała 2 miliony pracowników. Oni mówią to w ten sposób, że co się dzieje, że bardzo dużo ludzi teraz będzie przechodzić na emerytury. Co się z tym dzieje? Co się z tym wiąże, moi drodzy? No, ktoś na te emerytury będzie musiał pracować. Ludzie poodchodzą na emeryturę, ale bardzo dużo młodych ludzi wyjechało za granicę. I tych takich 30-latków w Grecji, żeby zostali i pracowali, no to jest ich mało. A szczególnie tych 30-latków, którzy naprawdę mają olej w głowie i chcą zrobić kariery, bo wiedzą, no, że raczej w Grecji tutaj ciężko zrobić jakąkolwiek taką karierę, a szczególnie właśnie w takim resorcie technologicznym, no to ja Wam mówiłam i będę to mówić, jest, jeśli chodzi o technologię, Grecja jest bardzo w tyle. Oni chcą po prostu spowodować tak, że ci młodzi ludzie, ci młodzi Grecy, oni będą chcieli z tej emigracji wrócić, prawda? No i teraz, gdzie będzie na pierwszy plan, będą to specjalizacje i zawody STEM, takie jak analitycy danych i naukowcy danych, specjaliści do spraw uczenia maszynowego, specjaliści do etyki AI, projektanci produktów cyfrowych w środowiskach sztucznej inteligencji, technicy automatyki, inżynierowie sieci i baz danych, inżynierowie do spraw oprogramowania i technicy systemów sieciowych. Także moi drodzy, jeśli ktoś z Was studiuje lub zajmuje się jedną z tych prac, miejcie na uwadze, że jeśli przyjedziecie do Grecji, będziecie chcieli zamieszkać w Grecji, a Grecja jest teraz bardzo modna, mi się coś wydaje, bo w wielu gazetach właśnie o tym czytałam, w polskich gazetach właśnie, że jest moda na Grecję. Także jak najbardziej będziecie tutaj mogli przyjechać i pracować. Także rynki będą otwarte. I teraz jeszcze jest coś takiego, jak w najbliższym czasie jak najbardziej będą potrzebni pracownicy służby zdrowia, 19 tysięcy, pracownicy opieki osobistej, bo moi drodzy, co się dzieje? To się dzieje, że Grecja robi się takim krajem też europejskim, że w tym momencie Grecy nie za bardzo chcą opiekować się swoimi rodzicami, po prostu mają swoje kariery, nie mają na to czasu i zaczyna być właśnie potrzebny taki pracownik opieki osobistej. Czyli tak jak właśnie w Niemczech tam w latach 2000 bardzo dużo Polek jechało właśnie do pracy, żeby opiekować się właśnie starszymi babciami, to pomału się tutaj też zaczyna robić, że tak powiem, modne. I ci ludzie już zaczynają być jak najbardziej potrzebni. No i oczywiście nauczyciele.
122 nauczycieli i trzeba by ich było przekwalifikować. Jeszcze w jednej gazecie czytałam, że właśnie w sektorze rolniczym bardzo dużo jest potrzebnych ludzi. No jakby nie było, jest potrzebna siła. A te wszystkie właśnie oliwki, pomarańcze i tak dalej. Bardzo dużo rolnikom tej siły brakuje. No brakuje im pracowników. No i właśnie oni też swoją drogą chcą też brać ludzi z tego trzeciego świata. I powiem Wam też taką ciekawostkę, a oni mówią właśnie coś takiego, że to dlatego, że po prostu bezrobocie się zmniejszyło. Ale o ile się zmniejszyło bezrobocie, moi drodzy, z 9,9, ile to jest? Dokładnie powiem Wam tak, w roku 2025 było 9, 2024 było 9,7, a w 2025 w lipcu było 8,3, ale oni zawsze w lipcu mierzą to bezrobocie, bo wiadomo, że w lipcu jest najmniejsze bezrobocie, bo najwięcej ludzi choćby w tym sektorze właśnie turystycznym sobie tą pracę znajduje, więc nie ma takiej potrzeby, prawda? No. I dlatego oni stwierdzili, że oni będą potrzebować tych ludzi i że oni nawet będą mogli brać właśnie z krajów trzeciego świata. Powiem Wam taką jedną rzecz, że jeśli chodzi o to bezrobocie, to ostatnio nawet Siupka mi mówiła, że jej mąż gdzieś tam dorabiał jako delivery, czyli wiecie, rozwożenie żywności i powiedział, że naprawdę był jedynym Grekiem, że wszyscy inni ci w delivery, no to byli śniadzi, że tak powiem. Także nie tyle Grecja potrzebuje, wiecie, tych swoich Greków, zapewnić im pracę, ale oni potrzebują zapewnić pracę tym właśnie śniadym ludziom, których po prostu amerykańskie korporacje tutaj potrzebują jako takiej taniej siły roboczej, prawda? No bo już nie za bardzo chcą takim rdzennym mieszkańcom Europy solidnie płacić za ich pracę i tutaj jest moim zdaniem ten pies pogrzebany i dlatego potrzebują takiej liczby pracowników i chcą ją wziąć z zagranicy. Tyle dobrze, że na przykład jeśli by zapewnili tym młodym Grekom takie dobre zarobki, że oni chcieliby tutaj wrócić, ale ja wiem, ja aż taka optymistyczna to ja nie jestem, moi drodzy. No i temat numer 3, tym razem z Polonorama. Swoją drogą ostatnio nawet panią redaktor tej gazety poznałam na tym właśnie spotkaniu, o którym wam mówiłam, tym polonijnym, bardzo fajna kobieta. Oczywiście link będziecie mieć w opisie. I teraz tak, moi drodzy, 2 miliony ton żywności trafia rocznie do kosza w Grecji.
2 miliony ton, moi drodzy, Grecja jest takim państwem, że tutaj jest wszystko na bogato, tu się je na bogato, jak się idzie do restauracji, to nie zamawia się jednego dania i czegoś tam do picia, czy jakiejś sałatki, tylko zamawia się 5-6 dań i po prostu z jednego, ze wszystkiego coś się po prostu smakuje, nie? W ten sposób. Tu jak są święta, moi drodzy, no to pół barana na taki stół to na pewno to jest, no nie może zabraknąć, jak mogłoby na przykład na Pascha zabraknąć barana, no to trzeba kupić więcej. I tutaj ja widzę po tych koszach, po każdych świętach, jak naprawdę ta żywność się marnuje. Wyobraźcie sobie, no ja akurat nie jestem w tym, że tak powiem, w tych Grekach, którzy, znaczy z tej ludności greckiej, która wyrzuca jedzenie. Ja raczej jestem taka, że ja się raczej staram się nie wyrzucać jedzenia i kupuję tyle, na ile jest mi potrzebne. A ja na przykład widzę ludzi, którzy chodzą na targi, na te właśnie laiki i oni naprawdę mają takie wózeczki na tych kółeczkach i oni do tych, no po parę kilo pomidorów, ogórków, papryk, pomarańczy i tak dalej. Ja na przykład, widzicie, nie lubię owoców i warzyw, przede wszystkim pomidorów nie lubię z lodówki. Jeszcze ogórka z lodówki zjem, ale pomidorów z lodówki nie lubię. Nie lubię bananów z lodówki. No jakieś awokado z lodówki też nie lubię. Mam pewne takie smaki, które wolę, żeby były w takiej temperaturze, wiecie, pokojowej. I teraz tak, czytamy taki kawałeczek z Polonoramy. Ponad 2 miliony ton żywności marnuje się każdego roku w Grecji, podczas gdy, jak wynika z danych greckiego Urzędu Statystycznego, 7% mieszkańców kraju boryka się z umiarkowanym lub poważnym brakiem bezpieczeństwa żywieniowego, czyli jak najbardziej jest tak, że jedni wyrzucają to jedzenie, a drugim po prostu brakuje tego jedzenia, moi drodzy. Według danych Eurostatu w czwartek Grecja zajmuje trzecie miejsce w Unii Europejskiej pod względem ilości marnowanej żywności w przeliczeniu na mieszkańca. W 2024 roku przeciętny Grek wyrzucił średnio 201 kg żywności, podczas gdy średnia Unia Europejska wynosi 130 kg. Ja ile mogłam z tego wyrzucić? No, ja mogłam z 5 kilo na rok, no to na pewno tam coś tam zawsze się popsuło, to niestety się wyrzuci. Lepsi są, moi drodzy, tylko, i teraz tak, sektor, bo to jest tak, że nie chodzi tylko o to, że są to gospodarstwa domowe, ale są to też sektory spożywcze. I to jest tak, sektor produkcji spożywczej odpowiada za 23%, produkcja pierwotna za 11%, gastronomia za 11,31%, no handel detaliczny i dystrybucja za 7,77%. I teraz tak, gastronomia za 11,31. Ja powiem Wam tak, na każdej platii, przy każdym suflarzydyko, przy każdej restauracji mieszka gromada kotów. I ci ludzie zwykle jak kończą dzień i mają te resztki, oni tym zwierzakom wynoszą. Oczywiście gdzieś tam na wsiach czy w innych rejonach to są to też pieski bezdomne. Tutaj w Atenach, na wyspach tam, ja powiem wam szczerze, że raczej nie widziałam. W Pilion jedynie widziałam, tak, w Pilion widziałam bezdomne psy. Mówi się właśnie, że na wsiach jest tak tych psów dużo, a tak w mieście to nie ma. Ale kotów jest od groma i tutaj właśnie te kotki choćby na platii, to one są naprawdę jak beczki, takie grubiutkie, beczułeczki takie fajne. Także one sobie pojedzą, one zawsze mają tą miseczkę i tutaj jeśli chodzi o te rzeczy, to się tak za bardzo nie marnuje, no bo raczej przychodzi to właśnie na kotki. I teraz tak, które państwa przodują? Najpierw jest Cypr. Na Cyprze jak najbardziej mieszkają Grecy, później jest Dania, no i oczywiście Grecja. A moi drodzy, najmniej wyrzuca się w Hiszpanii, bo wyrzuca się 65 kg, w Słowenii 78 i na Węgrzech 88. No czyli w porównaniu do Grecji ta 2001, no to by było sporo. No jeśli chodzi o Cypr, który góruje właśnie w wyrzucaniu jedzenia, no to Cypr wyrzuca 286 kg żywności rocznie, nie? Na każdego oczywiście obywatela. No Dania 261. Także moi drodzy, marnotrawstwo za marnotrawstwem się tutaj w tym kraju odbywa. Więc szkoda, znaczy ja jak najbardziej mówię Wam, że ja jestem za tym, żeby jednak tą żywność nie wyrzucać, żeby właśnie nie robić. A to Grecy mają się wydaje, oni to mają po prostu w swoim DNA, że oni jak idą do sklepu, to po prostu musi być na bogato i oni nakupują tego od groma niepotrzebnie. Dobrze, moi drodzy, mam nadzieję, że w tym tygodniu zrobię Wam dwa vlogi. Na pewno, wydaje mi się, pomalutku, tak. No to do zobaczenia, moi drodzy. Buziaki za ten. Pa, pa!